Siemcia, witam serdecznie w kolejnym odcinku Pechowe Love, czyli podcastu, w którym wysyłacie mi swoje nieudane historie miłosne, a ja je czytam i komentuję. Słowa wstępu mamy za sobą, oczywiście zachęcam do wysyłania swoich historii. Macie do mnie namiary w opisie każdego odcinka, także nie jest jakoś trudno mnie znaleźć. A jeśli chcielibyście posłuchać trochę więcej mojego kontentu, nie tylko randkowego, to zapraszam na mojego YouTube'a oraz na Instagrama, na którym czasami coś wrzucam. No ale dobra, zacznijmy wasze historie. Hej, dla odmiany opiszę randkę, w której to nie ja byłam ofiarą dziwnego typa, ale sama okazałam się być dziwną typiarą. Zerwałam z chłopakiem, z którym byłam 2 lata. Przyjaźniliśmy się na długo przed związkiem, byłam blisko z jego rodziną i paczką znajomych. Samo zerwanie też trwało dość długo, ciężko się było odciąć z dnia na dzień. No ale nastał dzień, w którym oznajmiliśmy światu, że już nie jesteśmy razem. Jakiś tydzień później zadzwonił kolega z wcześniej wspomnianej paczki znajomych, że ma dla mnie zaległy prezent ze swojej podróży i musimy się spotkać. Okej, rzeczywiście umawialiśmy się kiedyś, ale długo to odwlekaliśmy. Zgodziłam się na spotkanie, myślałam, że po prostu wypijemy piwko, jak starzy znajomi. Nagle zaczął pisać mi wieczorami wiadomości o treści dobranoc i tutaj emotka buziaczka. A że ja nie odpisywałam, bo nie wiedziałam, jak się zachować, to nasza kilkudniowa konwersacja składała się tylko z jego dobranoc. Mam asertywność level 0. Nie potrafiłam mu napisać, że czuję się niezręcznie, ale z drugiej strony nigdzie nie napisał, że chce czegoś więcej. Może rzeczywiście tylko mówi dobranoc, a ja próbuję się doszukiwać drugiego dna. Nadszedł dzień spotkania, a ja z godziny na godzinę zaczynałam się coraz bardziej stresować. Co będzie, jeśli dla niego to randka? Na kilkanaście minut przed tak zaczęłam panikować, że zadzwoniłam po swojego byłego, żeby przyszedł ze mną. Oj, dziewczyno! Przychodzę na miejsce spotkania, a kolega w ładnej koszuli z prezentem i różą. Ale się zrobiło gorąco. Co zrobiłam ja? Udawałam, że wszystko jest w porządku. Zabrałam swojego byłego na randkę. Możecie mnie oceniać. Jestem bardzo ciekawa, co tam się działo dalej. Jak oni się zachowywali. Czy któryś z nich wyszedł? Czy w ogóle, nie wiem, byli dla siebie mili, bo to jest ziomek z tamtej paczki. A co do tego, że zabrałaś swojego byłego na randkę, to nie wiem jak dla was, ale ma to dla mnie taki vibe, że laska boi się spotkać z kolesiem, więc bierze swojego ex, żeby w razie co ją ochronił. Mamy niby mało informacji, ale ja tutaj nie czuję takiej intencji, że ona chciałaby, żeby jej ex był zazdrosny, ale może się mylę, nie wiem. Czytam dalej wiadomość, bo tutaj chyba jest o nowym kolesiu. Kiedyś spotykałam się też z dziwnym chłopakiem. Mieszkał z rodzicami w małym mieszkaniu. Jak zaprosił mnie pierwszy raz do siebie, to kazał poczekać pod drzwiami wejściowymi, bo musi ostrzec rodziców. Dziwne, ale okej, może jego tata chodzi po domu bez <laughs> majtek?
I rzeczywiście lepiej go ostrzec. Jak już siedzieliśmy w pokoju, to co chwilę wchodziła jego mama spytać się o jakąś głupotę, a jak akurat nie wchodziła, to stała pod drzwiami i podsłuchiwała. Jezu, jak creepy. My siedzieliśmy na kanapie i oglądaliśmy serial. Jak się skończył, to chłopak bez słowa wstał i usiadł przed komputerem. Ja wciąż siedzę na kanapie jakieś 2 metry od niego i czekam na rozwój wydarzeń. Dalej nic się nie odzywa. Patrzę na monitor komputera, może chce mi coś pokazać. Okazało się, że włączył sobie kwejka, zaczął oglądać śmieszne obrazki i co jakiś czas wybuchał głośnym śmiechem. Nagle oprzytomniał. Powiedział: oj, sorki, że tak cię tutaj zostawiłem. A ja głupia, nic się nie stało. A ten dalej ogląda i się śmieje. Trwało to dobre kilka minut. Co ciekawe, spotykaliśmy się dalej jeszcze kilka miesięcy. Zerwaliśmy, bo dowiedziałam się, że mnie zdradza i jest mitomanem. Okłamał mnie między innymi, że pracuje, a w rzeczywistości nie robił nic w swoim życiu, albo że jest młodszy niż w rzeczywistości. W dniu, w którym się dowiedziałam o wszystkim, byliśmy umówieni do kina na film, który bardzo chciałam obejrzeć. Mieliśmy wykorzystać jego darmowe bilety. Byłam na tyle wyrachowana, że postanowiłam najpierw pójść do kina za darmo, a dopiero potem z nim zerwać. Niczego nie żałuję. Pamiętajcie, darmo to uczciwa cena. Raz też byłam na randce, na której mój partner od samego początku co chwilę pisał wiadomości do swojej mamy, że już wraca, że już wsiada do tramwaju i że już jedzie. Tak, podglądałam, z kim pisze cały czas. Bardzo dziękuję Ci za historię, bo są niesamowite. Ja tutaj przeczytałam takim ciurkiem, chociaż była chwila analizy tej pierwszej randki, ale naprawdę mnie zaskoczyły te historie. Bardzo mi się podobało, jak koleś przeglądał kwejka, no świetny typ. Następna historia. Cześć, chciałam Ci podziękować za założenie tego podcastu, bo sama uwielbiam takie historie, więc dołożę cegiełkę i podzielę się moją. Bardzo mi jest miło i tak jak powiedziałam, ja też bardzo lubię takie historie. Niektóre są tak szokujące dla mnie. Wy nie widzicie mojej twarzy, jak to nagrywam, ale czasami po prostu brakuje mi słów. Sytuacja miała miejsce w klubie, więc nie była to randka, ale zdecydowanie historia warta opowiedzenia. Było już koło 4 rano, więc impreza umierała powoli śmiercią naturalną. Moje koleżanki porozchodziły się po klubie, a ja stwierdziłam, że jeszcze sobie potańczę. I nagle podchodzi do mnie bardzo przystojny chłopak, przedstawia się, całuje mnie w rękę i pyta się, czy zatańczymy. Mówię, że jasne i myślę, że po tak obiecującym początku będzie tylko lepiej i tutaj nadchodzi plot twist. Gość nagle odwraca mnie tyłem, kładzie mi ręce na talii i zaczyna iść w górę. Dochodzi do pach i zaczyna je pocierać w przód. <laughs> O kurwa.
Nie byłam na to gotowa. I zaczyna je pocierać w przód i tył. Jak kurwa się pociera? Jak? Jak? Dlaczego? Nie wiem, co on ci sprawdzał, czy dezodorant nałożyłaś poprawnie? Może bez kitu to jakiś fetyszysta potu. Byłam w takim szoku, że dosłownie zesztywniałam. A najgorsze było to, że nie zareagowałam i udawałam, że to normalne. Wiecie, alkohol zrobił swoje. To oczywiście jeszcze nie koniec. W pewnym momencie owinął mnie swoimi rękami od tyłu i zaczął wkładać mi je do ust. Co? I głaskać po twarzy. Tutaj już zareagowałam i powiedziałam, że muszę iść. Nie, powinnaś po prostu dać mu w twarz, sorry. Na co on, zupełnie normalnie, myślałam, że jest pijany, że robi rzeczy takie pod wpływem innych środków, ale wydawał się całkiem trzeźwy. Powiedział, że odprowadzi mnie i żebym nie chodziła sama po nocy. Wziął mój numerek, żeby odebrać płaszcz, a ja się zastanawiałam, co mu powiedzieć, żeby się odwalił, ale nie byłam wtedy szczególnie asertywna. Proszę nie oceniaj, dobra, dobra, nie będę cię oceniać, ale no jestem w mocnym szoku. Wyszliśmy razem z klubu. On zamówił Bolta z przystankiem u mnie. Mam nadzieję, że z twojego telefonu. Siedzimy i rozmawiamy w samochodzie. Co? Nie. Nie, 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 nie. Całkiem dobrze nam się rozmawia i w momencie, jak ja mu zaczynam opowiadać coś o sobie, on bierze moją rękę i zaczyna ssać mi palce. I to tak, że prawie dotknęłam jego migdałków. Ja znowu zesztywniałam, zaczęłam się śmiać i zabrałam mu tę rękę. Wysiadłam pod domem i zastanawiałam się, czy wszystkie imprezy techno w Warszawie tak wyglądają. Bardzo potężna historia i ostatnio rozmawiałam na temat fetyszy. I to jest chyba ten typ, co bardzo lubi ssać palce. I w ogóle kręcą go dłonie, albo po prostu palce. Dobrze, że nie ściągnęłaś butów. Bo mogłoby być jeszcze bardziej niebezpiecznie, ale uważajcie na takich typów. Oczywiście, wiecie, przestrzegam wszystkich, nie tylko kobiety, ale dobrą radą jest po prostu nierozdzielanie się od znajomych. No bo przy takich sytuacjach to dobrze, żeby ktoś po prostu zareagował, jeśli ty nie jesteś w stanie, bo jesteś tak w szoku. Ja jeszcze jestem w szoku, że on z tobą pojechał tym samochodem. Z drugiej strony oczywiście są też chore akcje w Bolcie i Uberze, na pewno słyszeliście o różnych sytuacjach. Po prostu uważajcie na siebie. Następna historia. To było parę ładnych lat temu, kiedy jeszcze mieszkałem w Londynie. Na jednej z aplikacji randkowych dla gejów skontaktował się ze mną facet, który wydawał się dość sensowny, więc postanowiliśmy się spotkać na ciastko czy coś. Była to zima, także ciemno było już o 16:00. Gość miał urodę typu Ageless. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, więc czekajcie, sprawdzę na Google.
Ageless.
No, identycznie powiedziałyśmy. <laughs> Agles. Wracając. Okrągła twarz, łysy, ciężko powiedzieć było, ile miał lat, ale oficjalnie miał ich 38. Ja w tamtym czasie miałem 24. Ale okej, randka nie jest od razu zobowiązująca. Chociaż przyznam, że wyglądał trochę dojrzalej, ale wiadomo, geny i zmęczenie życiem może się jakoś na nim wyryły. Po ciastku poszliśmy na spacer wzdłuż South Banku. Mam to do siebie, że dość szybko chodzę i po prostu szedłem sobie swoim tempem. Idę, idę i idę. I gadamy. I idę. I gość nagle coraz bardziej zwalnia. W pewnym momencie on nagle się zatrzymuje i mówi, że dalej iść nie może. Taki lekko zmieszany pytam się, o co chodzi. On nagle mi oznajmia, że miał tak naprawdę 50 kilka lat i że on już nie jest taki fit. Ja tak trochę nie wiem, co mam z nim zrobić, więc kontynuowaliśmy spacer, ale już trochę w innym tonie. Już więcej się nie spotkaliśmy w romantycznych okolicznościach. Nawet nie chodzi o ten wiek, ale bardziej o fakt oszukiwania mnie na ten temat. Trochę mi odebrało mowę, bo przyznaję, że taka duża różnica wieku w tym, co on podał, to było bodajże 38 lat, a 50 kilka. Okej, mógł wyglądać po prostu dojrzale i nie pomyślałeś, że ma 50 kilka lat, ale mimo wszystko, dlaczego ktoś oszukuje z wiekiem? I to nie jest, nie wiem, rok różnicy, tylko kurde 20 parę lat. Plusem jest to, że twoja sprawność fizyczna musiała go zmusić do tego, aby się przyznał, chociaż z drugiej strony, czy chodzenie to jest od razu ogromna sprawność fizyczna? Byłam w Londynie z kolegą akurat w marcu, tak, w marcu byliśmy. I jeśli wiecie lub nie, no to ja aktywnie tańczę. No mam kilka razy w tygodniu treningi, a mimo to mój kolega, który nie trenuje w ten sposób co ja, tylko chodzi na spacery i biega, dużo lepiej sobie poradził w Londynie i tam robiliśmy po 30 tysięcy kroków jednego dnia. Ja wymiękałam, naprawdę przyznaję się, czym trochę denerwowałam tego kolegę, który chciał jeszcze więcej chodzić. Także chyba nie chodzi tylko o bycie fit z takimi długimi dystansami. Druga historia. To było całkiem niedawno. Na Tinderze zmeczowało mnie i takiego Australijczyka. Całkiem dobrze nam się pisało, chociaż nie były to jakieś wyżyny konwersacyjne, ale dało radę. Zdecydowaliśmy się spotkać na piwo i jakieś żarcie. Spotkaliśmy się wieczorem i w drodze na miejsce praktykowaliśmy smalltalk. Szczególnie na temat jego świeżej przeprowadzki do naszego miasta. Generalnie miałem wrażenie, że będzie o czym gadać. W restauracji zamówiliśmy jakieś wino i żarcie i tak naprawdę to ja inicjowałem całą rozmowę. Cokolwiek jego się zapytałem, on mi odpowiadał i pytał się z powrotem, a ty? Gość zupełnie nie wiedział, o co pytać, nie potrafił podtrzymywać tej konwersacji i to ja byłem paliwem tej integracji. A, nawet zarymowałeś. Pomyślałem, że może jeżeli nic nie będę mówił, to może on się coś odezwie i wyjdzie z jakąś inicjatywą. Więc milczę.
Minuta jedna, minuta druga, trzecia i on nic. Patrzy się to tu, to tam. No to zaczynam znowu. Pytanie, jego odpowiedź i to, a ty? I cisza. Więc postanowiłem milczeć trochę dalej i on dalej nic. Więc po prostu jemu powiedziałem, że nie ma sensu marnować czasu i po prostu trzeba wyjść. Mam wrażenie, że on po prostu chciał się najeść za moje pieniądze, bo od początku nie był skory do pójścia do baru cokolwiek zamówić. Rozeszliśmy się i wróciłem do tego samego baru, gdzie spędziłem kilka godzin, dołączając się do jakiejś pary turystów z labradorem. Z nimi miałem więcej do gadania niż z nim. Ja bym tę historię zatytułowała Gramy w Króla Ciszy. To mi się bardzo skojarzyło z czasami podstawówki. Rozumiem, że na przykład ktoś jest nieśmiały i trudno mu się otworzyć, ale mimo wszystko, nawet na pierwszym spotkaniu, jeśli nic od siebie nie dajesz, to nie oczekuj, że wszystko dostaniesz. No wypadałoby wykazać jakąś minimalną chęć zaangażowania. Tak w tym temacie to ja ostatnio rozkminiałam, jaki ja mam problem z aplikacjami randkowymi. Jak rozmawiam sobie z ludźmi, to często czuję się, jakbym przeprowadzała z nimi wywiad. Bo tutaj ten koleś chociażby pytał, a ty? Ale w moich rozmowach ja często muszę o coś pytać i ta druga strona nawet nie pyta, co ja o tym uważam, jakie są moje zainteresowania. I potem ktoś mi na przykład zarzuca, że ghostuję. Tylko jaki jest w tym rzeczywiście ghosting, skoro ta nasza rozmowa wygląda jak przepytywanie drugiej osoby o życie? Szukając plusów tej historii, to w sumie dobrze, że się spotkaliście na żywo, bo przynajmniej nie musisz teraz tracić czasu na dalsze konwersacje i nastawianie się, że może coś z tego by było. Następna historia. Otóż sytuacja wyglądała tak. Na zimowym obozie poznałam chłopaka, z którym niedługo po powrocie złapałam kontakt i zaczęliśmy pisać. Na początku wszystko super. Zaprzyjaźniliśmy się, mieliśmy dużo tematów do gadania, ale Michał zaczął do mnie zarywać, wysyłając mi TikToki w stylu I need gold without a. Pierwiastek złoto to AU. Bez A to samo U, czyli U. Jezu, jakie to jest głębokie. Czyli potrzebuję ciebie. Dobrze, że mi to wytłumaczyłaś, dziękuję. Ale mi się to nie podobało, więc dwa razy dobitnie mu odmówiłam i powiedziałam, że nie chcę związku. Niedługo później Michał zaprosił mnie do kina na maraton fantastycznych zwierząt. A ja się zgodziłam, bo kompletnie nie zczaiłam, że chodzi mu o randkę i myślałam, że idziemy tam jako ziomki. Problem w tym, że mieszkał dość daleko, a ja nie chciałam mówić rodzicom, bo przygotowałam się, żeby w razie czego odmówić mu kolejny raz. Dlatego poprosiłam o pomoc 18-letnią siostrę i jej chłopaka. Chciałam, żeby mnie zawieźli i przy okazji też pooglądali filmy, które miały trwać do 1:30. Michał miał wszystkie bilety. Dalej historia nie jest zbyt długa. Spóźnił się 16 minut. Podoba mi się, że to jest tak doprecyzowane. Nie 15 minut, nie pół godziny. 16 minut.
Przyszedł, kiedy film już trwał, a ja stałam przy kasie i czekałam jak idiotka. Miał na sobie dres, kupił popcorn tylko dla siebie i nawet nie zaczął go jeść. Nie no, tak się nie robi, popcorn trzeba zjeść. Przez kolejne 7 godzin maratonu nie odezwał się do mnie ani słowem, poza pojedynczą odpowiedzią na moje kilka pytań. Zgaduję, że on się obraził, że nie przyszłaś sama, bo on się nastawiał na randkę. Ostatecznie musiałam się 3 razy upominać, żeby powiedział mi, jak oddać mu pieniądze. Następnego dnia napisał i przeprosił, że dziwnie się zachowywał, ale odpisałam, że już trochę za późno i kontakt się urwał. Tutaj się kończy historia. Czyli ta historia się urywa niczym kontakt. Ja się jeszcze upewnię, czy ewentualnie nie było tam dalszego ciągu? Nie, na tym się kończy ta historia. Tak jak powiedziałam wcześniej, wydaje mi się, że po prostu chłopak nastawiał się na randkę i że trochę czuł się rozczarowany tym, że ty tego tak nie potraktowałaś poważnie jak on. Nie wiem, ile macie lat, ale skoro to było na zimowym obozie, no to tak zgaduję, że plus minus 15, 16. Mam nadzieję, że jego <laughs> słońce, chciałam powiedzieć serce. Mam nadzieję, że jego serduszko nie jest jakoś złamane i że trzyma się tam chłopak. Następna historia. Pracowałam kiedyś w magazynie farmaceutycznym. Prosta i przyjemna praca. Zbieranie leków z półek magazynowych i pakowanie ich dla okolicznych aptek. Jako że nie jestem osobą zbyt komunikatywną, a po prostu nieśmiałym introwertykiem, to czasem z kimś zamieniałam kilka zdań, to tu, to tam, ale ogólnie za dużo z nikim nie rozmawiałam. I tutaj wkracza swatka Beatka, jak to ją po czasie nazwałam. Roznosiliśmy zwroty po magazynie, z takiego wielkiego pudła na odpowiednie półki. I w pewnym momencie pomiędzy paczką rutinoskorbinu a maścią kotek, tak, jest coś takiego, maść kotek, ja muszę to sprawdzić. Wyskoczyło mi maść tygrysia. Potoczna nazwa przeciwbólowych i rozgrzewających maści leczniczych o różnym składzie i zastosowaniach. Dostępna w PRL podobna maść wytwarzana w Wietnamie była nazywana potocznie maścią z kotkiem. Okej, czyli oni widzieli tygrysa i nazywali go kotkiem. To <laughs> jest urocze bardzo. Dobra, wracamy. Beatka mnie pyta, czy nie wyszłabym z kolegą Arkiem na drinka, bo on taki nieśmiały i boi się zapytać. Tak, on stał obok Beatki. No to ja zgodnie z prawdą odpowiadam, że nie bardzo, bo jestem abstynentką. Zabieram stosik ketoleku i odnoszę go 6 działów dalej. Wracam i Beatka pyta mnie, a może zgodziłabym się na kawę? Na co ja, że no nie bardzo, bo ja nie piję kawy, ale jak już, to na herbatkę mogę się zgodzić. Po czym zabieram kolejny stosik tabletek i odnoszę je na miejsce, wracam i w końcu Arek się do mnie odzywa. I jakoś tak nieporadnie mówi, że co powiem na ten weekend. A ja zgodnie z prawdą mówię mu, że nie ma opcji, bo mam studia. Studiuję zaocznie.
Na co on niezrażony, że to dogadamy się później. No okej, herbatka zawsze spoko. Ucieszyłam się, że może w końcu zdobędę znajomych w pracy. Po jakichś 30 minutach przypadkiem podsłuchałam, wiecie, magazyn nie ma ścian, tylko regały, przez które wszystko słychać. Jak Arek ekscytuje się z kolegami, że wreszcie umówił się na randkę. I potem pójdziemy do niego i co to nie będzie. I wtedy do mnie dotarło, że właśnie umówiłam się na randkę. Tylko że ja mam chłopaka i nie, nie jest nim Arek. O Boże, piękne. W tym momencie wspomnę, że jako osoba aseksualna nigdy nie potrafię wyczytać tego typu miłosnych aluzji tak długo, jak długo ktoś nie powie mi w twarz: hej, podrywam cię. Mało tego, ziomek opowiada o jakimś pójściu do jego mieszkania, a ja zgodziłam się tylko na przyjacielską herbatkę. W tamtym momencie dosłownie poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Pierwsze, co zrobiłam, to oczywiście poinformowałam mojego chłopaka, że bardzo go przepraszam, nie chciałam i ja nie wiem, jak to się stało, ale chyba się umówiłam na randkę z kolesiem z pracy. On niewzruszony obrócił sytuację w żart, bo ufa mi i wie, że ja naprawdę jestem nierozgarnięta w odczytywaniu sygnałów. Oczywiście obiecałam mu, że wszystko odkręcę. Finalnie nie dałam rady, bo kolega Arek unikał mnie jak ognia przez kolejny tydzień. A przecież nie będę go gonić pomiędzy regałami, bo nie na tym polega praca. 3 dni później wszyscy gratulowali mu związku z Kasią, inną babeczką z pracy. Także no, sytuacja rozwiązała się sama, a z moim chłopakiem jestem do dziś. Ciekawa jestem, czy do niego doszło, że ty nie traktujesz tego jako randkę i że masz chłopaka. Bo z jakiegoś powodu nagle cię unika i wiąże się z jakąś inną laską. Bardzo to dziwne. I tym pozytywnym akcentem kończę maila. Może innym razem podeślę kolejne przypałowe historie z życia asa w tym związkowym świecie. Bardzo ciekawe są takie historie randkowe osób aseksualnych, bo zupełnie inaczej odczytują sygnały. Z drugiej strony my też często żyjemy jakimiś stereotypami na ten temat. I na tej historii zakończę dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co tutaj podsyłacie. Słyszymy się niedługo i życzę Wam miłego weekendu albo tygodnia, zależy kiedy mnie słuchacie. Dobrego dnia w pracy, sprzątania albo odpoczynku. Ściskam cieplutko, bez odbioru.